Ah, so you must be Hopkins.
Get off me, man!
So, Jimmy boy, here we are, the hole. The place where this school separates the men from the boys, the wheat from the chaff and all that nonsense.
Dziura i się. Nie wierzę, nie.
Okay, so what's that got to do with standing up to people, keeping them in line?
Oszukał mnie.
This is where I stand up to you, my friend.
What are you talking about?
I know you hate me, Jimmy boy. I know you said all that stuff about me behind my back.
What are you talking about?
Debil, porobił mnie.
Don't play innocent with me. You want to run this school? I want to run this school. Only one of us is gonna make it. And it's gonna be me! Ladies and gentlemen, boys and morons, I give you Russell!
O nie, już raz z nim przegrałem z tym grubasem wczoraj, pamiętacie?
Oh, man.
Jaka była walka?
Gary, now I hate you.
I know, Russell. Go beat that little jerk who said that nasty stuff to me about your mom and those barnyard animals.
What? Come here. Russell wants vengeance.
Dawaj małpa, lecimy. O nie, już raz z nim... Ja go nie mogę złapać typa, nie? Nie mam czasu z bani. Na pyrę, na pyrę, na pyrę. Uuuu. To jest świniak. Piącha, piącha. No dobra, ty. Mam tu jakieś bronie albo coś? Ten... <gasps> Co za debil. O nie. A. Dawaj byka, dawaj byka jeszcze. Już mam na niego metodę. Dawaj byka w ścianę, ziomeczku. No. Dawaj, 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 cwaniaczku. Co on robi? Idzie, idzie, idzie. <laughs> Nie, nie teraz. Ale zjebałem. <laughs> Dobrze, dobrze. Chodź, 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 byczku. No dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, gruby. Ja go się rozpędzę w ogóle. Nie mogę go chwycić w ogóle. Dawaj, dawaj, cwaniaku. Nie siła, a technika się liczy. Uuu!
O nie! Dobrze. Ty. Nie! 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 Dobra, zmęczył się, debil. Na zmęczenie. Jak przeciwnik jest większy, na zmęczenie. O nie! O nie! <gasps> Łokieto! Tak jest! Kurwa. Rafonix byłby dumny z tej akcji. Leci! Nie! Dawaj, dawaj. Dobrze. Leży, gleba.
You happy now, jerk?
Ecstatic! I love to watch two morons beat the crap out of each other.
Why'd you do it, Gary? I thought we were friends.
<laughs>
<laughs>
Friends? You and me.
Ty gość.
I've taken dumps that had more brains than you, friend. No, I'm taking over this school, and you're just a liability.
Dobrze, miałem strój ninja.
See you around, moron!
Well done, Jimmy. Yeah, great. What a waste of time. You all right, Russell?
Oh. Yeah?
Look, I never said anything about your mom or farmyard animals.
You did it?
No, but I want you to stop bullying weak kids.
Why?
Ah, because there are a bunch of kids around this place who need a beating, and you're picking on the few who don't. So I want you to leave me and him alone.
Oh, okay. Sorry. Bad Russell.
Ale jak on walczy, to było mistrzostwo świata, nie?
With Russell pacified, I could be forgiven for thinking my troubles at Bullworth were over. But this place is a rotten onion. Peel off one stinking layer, and there's another even smellier one beneath.
Cebulak, no. Oho, przeszliśmy pierwszy rozdział w Bully.
Well, Jimmy, word on the street is you're something of a pugilist.
Jestem dumny po prostu z siebie.
No, sir, I never pugilized in my life.
Really? And that you've been saying some entertaining things about me and some barnyard animals.
No, I never said that.
Taki trochę Hodor, no.
Well, I listen to things, Hopkins. You try and stay out of trouble. Now go see the cook down in the kitchen. Helping her might teach you some humility.
Okay, sir.
Hey, new kid. You're that guy that beat up Russell.
So, what's it to you?
Hey, listen, we like to box, the noble art and all that. Why don't you come down by our gym in old Bullworth Vale? We should definitely hang out.
Idziemy na boks.
Yeah, I've heard a lot of things about you.
Yeah, whatever.
Nie, dobra, muszę się przebrać.
Okay?
Ale przypał, nie? Chodzić w takim stroju ninja cały czas. Dobra, słuchajcie, zaczynam od tego, że idę się przebrać.
Mogą, dobra. Nie było tematu. Nie akceptowałem. Sorry. Oki, lecimy, dobra. Szybko do szkoły. Ja już 10 po. Pamiętajcie, młodzi widzowie, nie spóźniać się do szkoły na lekcję. Nie, zaraz się spóźnię. Klasy. Klasy. Nie, zostaw mnie! No do klasy, ziomeczku. O, masz po jajach. Udało się.
Ah, here we are again. Please get out your sketchbooks.
Dobra, już na sztuce byłem, już wiem, z czym to się je. To jest? <gasps> Zamrożenie. Zajebiście. Graj trąbi.
That's excellent, Jimmy. Mind if I keep it?
Tak jest. Zaliczone. Wspaniale.
I'm the best!
Ten milf to moje... A, czyli całujemy dziewczynę i dostajemy bonusa zdrowia.
I said I'd do it.
Ale mam maksa zdrowia, więc...
I wish I could do something wild and exciting.
A spróbujemy pocałować, czekaj.
I will make sure you face the consequences of your crimes.
The big city with a boy.
When will these kids learn?
Ale go dojechali.
You got problems.
Czarnego dojechali.
Out? Like, a lot?
It itches like crazy down there.
Moja była to jest.
So, are you gonna get me something nice?
Dobra, ona tylko na ciastka leci, nie?
She thought it was a goat.
Ta mała?
You all right?
Hey, yeah.
What's going on?
Taką młodą?
So I was thinking, never mind.
Hey, hey.
See ya.
What's going on? How's it going?
Whatever.
Dobra. Nie da się. Lipa.
Chyba tylko próbowałem, czy można po prostu, czy gra takie daje możliwości, tak? Bez tutaj żadnych tych. Ja właśnie, mam to radio. Ciekawe, czy mogę oddać temu żulkowi, on był tutaj. Tak by the way? Nie, nie ma go. No wreszcie WF, nie?
All right, wimps, it's time for some wrestling instruction. This will require physical contact between you and your opponent. Don't any of you enjoy it?
Poważnie?
I have so many years ahead of me. Don't do it! Another crushing blow from Fatty.
Zajebiście.
Get close and personal.
Can my esteem fall any lower?
I thought you were Jimmy boy.
Z bani.
That's what I like to see.
Please, I have nervous bowels.
Don't be such a girl.
A, dobra, nie wiem.
I can't do anything right.
<laughs> Kolanko.
Hurt him.
My tender soul crushed.
You want to fail this class, Hopkins?
O nie, przesadziłem.
I'm gonna die of embarrassment.
Kolanko też jest dobre.
All right, boy.
I shall maim thee.
I want to see you sweat.
Odblokowałem nowe chwyty. Co oni tak tańczą? Kolano. Meczku, lecimy.
What a laser brain.
Co jest? Jak było z bani? A dobra, już nie wypróbuję nawet.
Hopkins, I was wrong about you. Maybe you really are a strong girl.
Jest już, mam cios dyni, mam kolano. Co powiedziesz, że jestem silną dziewczyną? No jebie go? Tylko Girasem, rudym. Jak Bob. Ale tak w Polsce nie ma na przykład zapasów na WF-ie, nie?
There's never any doubt.
To jest takie bardzo amerykańskie. W Stanach to jo. Mam? No pewnie. Werewolf Mask. Zajebiście. Luźno, trzeba się czasem wylać, nie? Tak jest.
You like that, huh?
O.
You like that?
Sorry, sorry, sorry. Chciałem.
There's gotta be a career out there for me.
Plami. A, tu mogę się przebrać jeszcze. Ale się nie przebieramy, luźno.
Maybe she'll come up to my room if I offer to show her my John Elway autograph.
Co? Jest okazja, żeby nowe chwyty. Kolano. Zajebiście. I bania. No to jest to, co lubię. Bania, ziomeczku. Ja, to są jakieś kodzirasy. Ile ich ja mam tu naparzać? Ty no.
Back the hell off. Come on, darling. I will make you cry like just back off.
Pali się w ogóle człowiek wychodzi z WF-u. Bania, ziomku, leżysz. Ten mocny. Ilu tu jest? Pierdalamy, nie? Za dużo ich było, za dużo ich było. Czasami lepiej odpuścić, jak rywali jest zbyt wielu. Nie no, ale bez kitu, nie? Tylu się na jednego rzucają? Batony.
Bunch of thieving jerks!
What's up, Melvin?
Ah, greetings.
Chciałem był Deziek, ale to nie on.
Jimmy, listen. Some ruffians took it upon themselves to steal my Grottos and Gremlins character sheets and won't return them. We're playing tonight. The whole situation is untenable.
Grottos and gremlins? Boy, you are sad.
Sad? I'm distraught! Role-playing is the high point of human achievement. In fact, upon reflection, I am prepared to offer a bag of groats to the fair knight, whomsoever recovers these precious screens. Do you accept the quest?
How much?
10 groats.
What?
I mean $10.
Wait here.
And you can have your pick of my wenches.
Great.
Taki trochę dziwny też. Dobra, musimy zebrać 4 te karteczki.
She's got the hots for me.
Myślę, że możemy to zrobić bez najmniejszego problemu, ale będziemy musieli się napierdalać.
All right, you've got something of Melvin's. Give it up.
All right, I'll give it to you if you beat my friend in a little game. He kicks you in the nuts, then you kick him in the nuts until one of you gives up.
<laughs> Kopać po jajach.
If you win, if not,
We keep it. That's just stupid.
Maybe, but I go first. That's some funny stuff right there. Okay, you win. I give up. Let's get out of here.
Poważnie?
Mine.
Kopnął mnie po prostu w jaja, nie?
I love mathematics.
This is the funnest piece of paper I've ever had.
Czekajcie.
What? You forgot your plus boots or whatever?
Ten jaki gościu, ty.
Before I get
How did Washington?
Papyrę.
You really do care, don't
Pierdalasz ty. O ty!
walk much? Have a nice trip. See you next
Kolego, nie wiesz, z kim tu tańczysz.
Why do they give us
See ya!
Jimmy?
Eat marbles, nerd lover.
What in crap?
Co za baton?
Almost caught me.
No nie pie.
What's going on? Hey, slow down!
You run like my dude, you're slow.
Why am I so attracted?
Ej, no nie mogę go złapać, nie? No bo sam się wyjebał.
See ya!
Dobra.
I'm gonna tell on you.
Nie dogonię go.
You see ya!
Wyjeb się, dobra. Nie. Kurwa.
You're gonna be
Nie mogę go dorwać, nie?
I can't tell.
Bombą go.
Hey, that's cheating!
Unfair use of weaponry. Stop that immediately! Damn you!
Better collect that.
Jest.
Why don't you get
This'll work.
Dalej. Ten też będzie uciekał, poważnie?
Please help us, Jimmy!
Get closer!
Nie, tutaj jest. Zabawa jest prosta. Bania. Good.
You can't escape! You sicko! Mine now.
Get closer!
People like
Moglibyśmy go olać, ale nie zostawimy w potrzebie tutaj. Jest dziewczyna. Nara, panowie.
I guess you're done, huh? You sorry now? Now don't make a big deal out of this.
Macie bombę. Uj, sam się zajebał.
What would you call a yardstick
Dobra, jeszcze jedna karteczka. Elegancko. Ten rudy ty rudy udaje, że się bije, nie? I rudzi. Rozrzucali te kulki.
I think Oscar Wilde was, I'm sure he was just
Why don't you just take
Oh, come on!
There's no such thing as magic, dweeb.
Też tak w szkole robiliście?
Have to be so mean!
Because it's incredibly amusing.
Na początek bomba. Potem piącha.
Get that ogre! Slay him!
Kolano. But.
That's what you get for messing with the wrong people, and don't you forget Just what I was looking for.
Nara. A?
You recovered my precious documents. Thank you, sir. You are a noble man indeed.
No, ksiądz.
Just give me the money, Melvin.
Powiem ci, odkąd wiem, jak wyglądasz,
And don't forget about the wenches.
to jestem przerażony teraz.
Sweet! Good day, my friend.
Super, zrobiliśmy dyszkę.
All sorted.
Who has time for real jobs?
I zrobiliśmy się śpiący, tak? Nie jest fajne. Bo jutro trzeba znowu będzie iść do szkoły. Boże, to pyk. Można tam wjechać? Nie można. I teraz będziesz się zastanawiał w łóżeczku, ksiądz, co? Dałem ci do myślenia.